13 lat wojny w Syrii. Pomoc jest nadal potrzebna, podkreśla ksiądz profesor Waldemar Cisło. Sytuację pogorszyło jeszcze trzęsienie ziemi, do którego doszło w lutym ubiegłego roku.
To jest 13 lat umęczenia, poniewierki, wewnętrznych przesiedleń i setek tysięcy ludzi cierpiących z głodu, z braku środków do życia.
Niebezpieczna i napięta sytuacja. Papieskie Stowarzyszenie Pomoc Kościołowi w Potrzebie otrzymuje liczne sygnały o coraz częstszych aktach terroru w Etiopii. Przypomnijmy, pod koniec minionego miesiąca grupa uzbrojonych mężczyzn porwała i zamordowała 4 mnichów. Kolejni chrześcijanie ze stypendiami ufundowanymi przez Pomoc Kościołowi w Potrzebie. Katolicki Uniwersytet w Erbilu oferuje wykształcenie na wielu międzynarodowych kierunkach. To jeden z elementów próby odbudowy normalności w skąpanym wojnami i konfliktami Iraku.